Ja pierdzielę.
Co?
Sylwia próbowała zrzucić Zośkę z balkonu.
Co?
Ta laska to jest jakieś zło wcielone. Ja normalnie nie jestem cykorem, ale teraz co się ze mną dzieje.
Kuba, co się stało?
No przecież tłumaczę. Sylwia próbowała zabić Zośkę. Na szczęście się wystraszyła mniej Kingi, znaczy wiesz, tej policjantki.
Jak? Co?
Zaczęła uciekać.
Czekaj, jeszcze raz. Wolniej, stary.
Sylwia zaczęła uciekać po schodach, spadła, straciła przytomność.
No.
Zośka jest totalnie roztrzęsiona.
Co z nią?
Jest na komisariacie, składa zeznania.
Sylwia, co z Sylwią?
Nie mam pojęcia, jest w szpitalu na Ojomie, nie wiem, w jakim jest stanie nawet.
W jakim jest szpitalu?
Ale co ty robisz? Gdzie ty idziesz? Hej, Piotrek, zwariowałeś? Co ty robisz?
Chcę się dowiedzieć, w jakim jest stanie. No stary, to jest ciągle moja żona.
Żona? Żona, która zabiła twoją siostrę i próbowała zabić jedyną osobę, która mogła o tym poświadczyć. Dojdzie to do ciebie wreszcie, człowieku? Czy będziesz dalej zgrywał jakiegoś rycerza?
Weź się odwal ode mnie, co?
Nie, nie odwalę się! Jesteś moim przyjacielem i masz mnie wysłuchać do końca. Poślubiłeś regularną psychopatkę, która manipuluje tobą od 10 lat. Dobra, sorry, stary. Może trochę przesadziłem. To był ciężki wieczór.
Nie, masz rację. Masz rację, Patty. Mówiła mi dokładnie to samo. Nie wiem, dlaczego jej nie uwierzyłem. Jak mogłem być tak ślepy, tak głupi.
Nie mam zamiaru patrzeć, jak popełniasz największy błąd w swoim życiu. Nie będę na ślubie.
No i świetnie. Może tak będzie najlepiej.